Cześć, dzisiaj na temat pielęgnacji skóry latem podpowiem, jakie stosować triki, aby skóra była piękna, zadbana, no i żeby nie trzeba było jej regenerować po lecie. Pierwszym takim bardzo ważnym aspektem jest mycie skóry. Ja polecam oczywiście mycie olejami, tak zwane O C M. I jest to bardzo dobry sposób dla wszystkich rodzajów cer, bo na przykład jeżeli chodzi o cerę tłustą, no to tłuszcz zmywa tłuszcz. Jeżeli będziemy myć skórę olejami, to zastosowane oleje zmyją nadmiar sebum, nadmiar łoju wydzielanego przez skórę, a przy tym skóry nie podrażnią. To jest ważne z tego względu, że jeżeli będziemy myć skórę jakimiś agresywnymi myjadłami, jakimiś agresywnymi preparatami do mycia skóry, no to możemy się narazić na problemy, tak w przypadku cery tłustej, jak i w przypadku cery suchej. Nadmiernie pobudzane gruczoły łojowe wydzielają tego łoju coraz, coraz więcej. Więc jeżeli będziemy go zmywać, no to paradoksalnie będziemy powodować tą nadreaktywność gruczołów łojowych i łój będzie się wydzielał jeszcze bardziej w przypadku cer tłustych. Akurat nie dotyczy to cer suchych, bo tutaj będzie na odwrót. Jeżeli będziemy zmywać naszą twarz, to nie pobudzimy gruczołów łojowych do pracy, no bo taka akurat jest skóra sucha, no ale zasuszymy ją jeszcze bardziej, dlatego trzeba do tego podejść umiejętnie. I tak w przypadku cer suchych, jak i tłustych sprawdza się właśnie mycie olejami, tylko różni się trochę kwestia wyboru danego oleju. W przypadku cer tłustych lepiej wybierać te oleje mniej treściwe, jak na przykład skwalan, a w przypadku cer suchych te bardziej treściwe, na przykład olej z kocanki, który również jest kapitalny do cer naczynkowych. Jak myć naszą skórę? Otóż jest to bardzo proste. Wystarczy na płatek bawełniany zmoczony nakropić kilka kropli oleju i dokładnie przetrzeć całą twarz. Jeżeli masz cerę tłustą, jeżeli nie masz kruchych naczynek, no to możesz nawet bardziej potrzeć, a szczególnie newralgiczne miejsca, gdzie pojawiają się zaskórniki. Tym mokrym płatkiem z kroplami oleju trzemy i potem dokładnie należy twarz zmyć ciepłą wodą, no bo zimna nie usunie nadmiaru tego oleju myjącego. To jest istotne, bo chodzi o to, żeby ten olej nam nie zalegał, żeby tylko tą twarz wyczyścił.
I do tego nadaje się wyłącznie ciepła woda. A rekomenduję oczywiście wodę przegotowaną, przefiltrowaną, wodę dobrej jakości, absolutnie niechlorowaną, bo chlor dodatkowo jeszcze podrażnia skórę, czy to tłustą, czy to suchą. Tutaj już nie ma żadnego znaczenia. Także zmywamy, myjemy później wodą dokładnie, bardzo dokładnie, no i przecieramy ręcznikiem. Jeżeli masz cerę tłustą i nienaczynkową, to możesz sobie nawet tym ręcznikiem potrzeć. Będzie to taki delikatny peeling. Ale jeżeli masz cerę wrażliwą, cerę z kruchymi naczynkami, cerę suchą, no to wystarczy jak tak do twarzy tylko dociśniesz ręcznik, żeby wchłonął wodę. I najlepsze tutaj są ręczniki, które wymieniamy bardzo, bardzo często, nawet codziennie. Także warto sobie przygotować takie ręczniczki, kilka, kilkanaście, żeby je prać. No, najlepsze są takie. Ja nie rekomenduję jednorazowych ręczników ze względu na ochronę środowiska, ze względu na ideologię, którą wyznaję, tak zwaną Zero Waste. Także lepiej mieć kilka takich dobrej jakości ręczniczków, żeby sobie je codziennie przepierać i stosować czyste na twarz. No, żeby nie było żadnych bakterii, żeby nie było żadnych zanieczyszczeń, żeby nie było żadnych grzybów i żeby nasza cera była promienna, bez żadnych, kompletnie żadnych wyprysków. A jeżeli masz takie ropne wypryski, to jest już wymóg, bo absolutnie nie można się wycierać tym samym ręcznikiem, żeby nie przenosić bakterii. Także po każdorazowym wytarciu wiem, że w tym przypadku jednorazowe ręczniki czy papier są fajne, no to już pozostawiam do wyboru. Ja zdecydowanie wolę tą wersję z tymi ręcznikami, które sobie piorę. Mam, tak, mam tam ich kilkanaście i spokojnie wystarczają mi na kilkanaście dni. Także warto się zaopatrzyć w takie ręczniki i tą twarz sobie w ten sposób myć. To jest naprawdę kapitalny sposób, bo jeżeli masz cerę tłustą i jeżeli uspokoisz swoje gruczoły łojowe takim sposobem mycia, no to ta skóra nie będzie już tego łoju tak produkować. A w przypadku cery suchej ona nie będzie ściągnięta po myciu, nie będzie piekła, będzie piękna, aksamitna i problem suchości może nawet zniknąć całkowicie, tak jak było w moim przypadku. Kiedyś myłam kupnymi, drogeryjnymi myjadłami swoją twarz, no i wyglądała fatalnie, w ogóle była bardzo sucha. Ja już doszłam do ładu ze swoją cerą, no ale co musiałam w międzyczasie przejść, to moje. Także ja byłam dla siebie królikiem doświadczalnym i teraz na tych swoich błędach staram podpowiadać się Wam, jak tą cerę pielęgnować. Także mamy mycie. Kolejnym krokiem jest odpowiednia pielęgnacja. Wiadomo, że w okresie letnim nie stosujemy tak treściwych preparatów jak w okresie zimowym. Ja bazuję przede wszystkim na pielęgnacji skóry kwasem hialuronowym, czyli robię sobie z niego żel hialuronowy. I jak zrobić taki żel hialuronowy? Jest taki film na moim kanale, także odsyłam Cię do tego materiału, bo jest to bardzo, bardzo przydatny materiał. Robisz sobie samodzielnie taki żel z kwasu hialuronowego i nie musisz korzystać z konserwantów, bo pamiętaj, że wszelkie kupne, gotowe żele hialuronowe muszą zawierać konserwant, żeby się po prostu taki żel nie popsuł. Dlatego ja sobie robię sama, samodzielnie. Bo kiedyś też kupowałam, ale niestety te konserwanty, nawet najbardziej przyjazne, uczulały moją delikatną twarz. Więc od jakiegoś już dłuższego czasu robię sobie taki żel hialuronowy samodzielnie i tylko taki moja twarz toleruje, która jest niezmiernie wymagająca. Dlatego jeżeli masz równie wrażliwą twarz, no to lepiej sobie przygotuj taki żel hialuronowy samodzielnie. I pamiętaj, nie używaj tego żelu hialuronowego samego. Absolutnie nie, bo wówczas on będzie wyciągał wodę z naskórka. Żel hialuronowy jest nawilżaczem, czyli humektantem i nie można go stosować samego. Stosujemy go z olejem, w pomieszaniu z olejem. Ale jeżeli jest to lato, to dajemy większą ilość żelu hialuronowego, a niewielką ilość oleju. Na przykład dajmy na to jedna czwarta łyżeczki tego żelu hialuronowego i dwie kropelki jakiegoś oleju, skwalanu czy oleju kocankowego w przypadku cery naczynkowej i to jest już wystarczające, żeby nawilżyć twarz i zabezpieczyć ją przed utratą tej wilgoci, a właśnie olej służy do tego, żeby ją zabezpieczyć. I niech posiadaczki cer tłustych się nie martwią, bo jeżeli dodasz jedną kropelkę oleju do tego żelu hialuronowego, to on Cię nie ma prawa zatkać, zapchać i jeżeli jest to dobry olej, taki mniej treściwy, jak na przykład olej śliwkowy, skwalan, czy olej konopny, bo on też jest bardzo fajny do cer tłustych, no to absolutnie Cię nie zapcha. Taka jedna kropelka oleju dodana do żelu hialuronowego, a skóra Ci nie wyschnie, bo skóra tłusta Potem bardzo szybko może przerodzić się w skórę suchą ze względu na nieodpowiednią pielęgnację, a to jest już niedobre, bo cera sucha szybciej się starzeje, szybciej na niej widoczne są zmarszczki, więc jeżeli dopóki masz cerę tłustą, no to dbaj o nią odpowiednio, aby była tłusta jak najdłużej. Później, w późniejszym wieku to docenisz. Naprawdę, mówię Ci to z perspektywy własnego doświadczenia i swoich lat. Teraz bardzo wiele bym dała, żeby mieć cerę tłustą. No ale jak miałam cerę tłustą, to źle ją pielęgnowałam właśnie takimi kupnymi kosmetykami, bo swojego czasu ja również miałam tłustą cerę, takimi agresywnymi myjadłami. No i zmywałam praktycznie do kości. Potem to mi się odpłaciło tym, że ta moja skóra stała się sucha. No już trochę ją doprowadziłam do ładu, nie jest już taka sucha jak była kiedyś, teraz jest w zdecydowanie lepszym stanie, ale zawdzięczam to właśnie dzięki konsekwentnej i umiejętnej pielęgnacji, o której Ci oczywiście teraz mówię. To wszystko testowałam na własnej skórze, to nie jest żadna teoria. I dlatego się tym dzielę, żebyś nie musiała przechodzić tych kroków, które przechodziłam ja, no naprawdę z nieciekawymi efektami. Także ta pielęgnacja polega właśnie na tym. I nie omijaj okolicy oczu. Spokojnie pod oczy można również sobie zapodawać żel hialuronowy z danym olejem i nic złego się nie dzieje. Absolutnie nie obciąża to skóry pod oczami. No jeżeli dodasz bardzo dużo kropli oleju do tego żelu hialuronowego, no to może obciążyć, no ale nie taka jest zasada, dodajemy maksymalnie cztery pięć kropli w przypadku cer suchych, w przypadku cer tłustych wystarczy jedna. I również tutaj oleje są istotne latem. Bardzo fajnymi olejami są olej z pestek malin, olej z marchwi, olej konopny właśnie, czy olej śliwkowy. One troszkę zabezpieczają przed promieniowaniem słonecznym, ale tylko troszkę. Absolutnie nie zastępują filtrów i nie należy się łudzić. Ja zresztą nie polecam stosowania filtrów, dlatego o filtrach tutaj nic nie będę mówić. Jeżeli ich używasz, jeżeli je stosujesz, to tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Ja filtrów nie stosuję od lat. Kiedyś właśnie jak szłam takim standardowym trendem, no to stosowałam mycie tymi preparatami myjącymi plus filtry i to takie pięćdziesiąt, no i cerę miałam w opłakanym stan, stanie. A jak przestałam używać takiej pielęgnacji, tych kosmetyków, a stosować inne i przeszłam na zupełnie naturalną pielęgnację i nie stosuję nawet tych najbardziej przyjaznych filtrów mineralnych, no bo moja skóra się z nimi nie lubiła, no to mam cerę w zdecydowanie lepszym stanie niż jak stosowałam filtry, jak nakładałam je nawet w pochmurny dzień i nawet będąc w domu, no bo takie były rekomendacje. Ale poszłam po rozum do głowy i sobie sama ustanowiłam tą swoją pielęgnację i Z czego bardzo się cieszę, bo moja skóra w końcu nie przysparza mi problemów. Bardzo fajnym olejem na czas letni jest również olej rokitnikowy. Jest to olej, który zapobiega poparzeniom i to nie tylko słonecznym, ale wszelkim poparzeniom. Czyli jeżeli się spalisz, nie daj Boże, jeżeli wystawisz twarz na słońce, czego nie radzę, no to taki olej rokitnikowy bardzo szybko może skórę podleczyć. I można go stosować profilaktycznie, nie zapominając o chronieniu twarzy przed słońcem, bo to jest kolejny aspekt. To, że nie używam filtrów i ich nie polecam, to nie znaczy, że nie chronię twarzy. Owszem, chronię, ale w sposób taki, że zakładam czapki, czapki z daszkiem, po prostu w ogóle nie opalam twarzy. Witaminę D pozyskuję poprzez ekspozycję na słońce innych części ciała, takich jak ręce, plecy czy nogi. No też nie za bardzo dekolt, bo ja mam dekolt również bardzo wrażliwy, jak się opala, to, to zaraz na raka, więc również chronię dekolt. Ale witaminę D i samo słońce pozyskuje witaminę D ze słońca, pozyskuje właśnie wystawiając inne części ciała niż twarz, no bo od słońca nie stronię, kocham słońce, jeżeli tylko jest taka możliwość. Jeżeli nie są to takie straszne upały, takie trzydziesto, ponad trzydziestostopniowe, no to bardzo lubię przebywać na słońcu i chronię właśnie twarz czapkami, kapeluszami, nie opalam twarzy, no muśnie mnie tam słońce, wiadomo, ale te oleje, które podałam, wystarczająco chroni-, chronią mi twarz, że mimo że przebywam na słońcu całe lato w ogrodzie, to nigdy nie mam opalonej twarzy. Tak potrafię chronić ją właśnie w ten sposób i nie potrzeba mi żadnych do tego filtrów. Na czas letni odpuść sobie wszelkie kwasy alfa-hydroksylowe czy beta-hydroksylowe, nie wspominając już o retinoidach. Absolutnie nie. Takie kuracje i inne takie kuracje agresywne, czy jakieś kuracje laserem, czy medycyny estetycznej, et cetera. Nie wiem, ja tego nie stosuję, także jeżeli się pomyliłam, to wybacz, bo, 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 bo nie wiem, co tam jest na topie w tej kwestii, ale odpuszczamy sobie na okres letni, robimy to w okresie jesienno-zimowym, wówczas skóra po takich zabiegach, po kwasach jest bardzo uwrażliwiona na słońce i na te niekorzystne warunki, czyli ten ciepły wiatr, słońce i klimatyzację. Odpuszczamy z kwasów. Jedynie można stosować kwasy P H A, czyli polihydroksylowe i to pamiętając o tym, żeby Po naniesieniu takiego toniku z kwasu P H A dwa trzy dni nie wystawiać absolutnie skóry na słońce, czy nawet tutaj tonik z octu jabłkowego. Tonik, toniku z octu jabłkowego w ogóle nie polecam w okresie letnim, ponieważ tonik z octu jabłkowego to tak de facto tonik z kwasami A H, alfa-hydroksylowymi, ponieważ te kwasy inaczej nazywane są kwasami owocowymi, a tonik z octu jabłkowego, jakby nie było, jest tonikiem z kwasami owocowymi, więc ten tonik zarezerwowałabym sobie na jesienne oraz zimowe dni. Jak zrobić taki tonik z octu jabłkowego, również jest film na moim kanale. Jest to bardzo wartościowy produkt, kapitalny, no ale nie na okres letni. Pamiętaj również, żeby po peelingach, a szczególnie takich peelingach ściernych, jeśli stosujesz peelingi nieenzymatyczne, też się nie wystawiać później dwa trzy dni na słońce. O tym trzeba pamiętać, no bo zdarłaś tą wierzchnią warstwę naskórka i ta skóra jest bardziej podatna na to promieniowanie słoneczne. Także nie rób tego, jeżeli jesteś gdzieś w tropikach na wakacjach. Odpuść sobie ten peeling albo przeprowadzaj go rzadziej i mniej agresywnie. Na przykład zamień te peelingi ścierne na peelingi enzymatyczne, chociaż po peelingach enzymatycznych też należałoby odczekać ten jeden dwa dni, żeby eksponować się na słońce. No ja w ogóle nie eksponuję twarzy i również to odradzam, ale czasami jak jesteśmy gdzieś właśnie na wakacjach w tropikach, no to to słońce jednak jest zupełnie inne, jest zupełnie inny kąt padania promieni słonecznych i, te, i to słońce bardziej na nas działa, więc w tym przypadku trzeba bardziej dbać o tą ochronę słoneczną, no nie filtrami, bo ja takich nie używam, ale w taki właśnie fizyczny sposób, czyli czapki z daszkiem, jakąś chustkę założyć na kapelusz, coś w tym stylu. Kiedyś filtrów nie było i ludzie żyli. Także tak to wygląda i nie umierali na raka skóry. Także tutaj jest taki paradoks, nie? Że jak nie było filtrów, zachorowalność była zdecydowanie mniejsza. No ale nie chcę tutaj wnikać w ten temat, bo nie o to tutaj chodzi. Jeżeli chcesz stosować filtry, stosuj, ja nie mam nic przeciwko, ja osobiście ich nie stosuję. Latem również pojawia się taki problem jak y, chlor w basenach, a często korzystamy z takich kąpieli, więc jeżeli tylko się wykąpiesz w takiej chlorowanej wodzie, no to od razu zmyj twarz, a najlepiej całe ciało dobrą wodą. No, przegotowaną, przefiltrowaną, wodą ozonowaną, tylko odstałą z godzinę. Po tym ozonowaniu przemywamy twarz, no i najlepiej całe ciało. Czasami nie da rady, no ale tą wodę przygotowaną, jak jesteś na przykład gdzieś na wyjeździe, gdzieś na wakacjach, spokojnie możesz pozyskać. Zwykłą wodę kranową przygotować, czy kupną wodę Ze szklanych butelek, bo o, oczywiście absolutnie nie z plastikowych, również możesz przemyć twarz po takiej kąpieli w basenie, żeby nie pozostał ten chlor. Ten chlor wysusza, bardzo wysusza. Także to też jest istotne. I również podobnie po kąpieli w bardzo słonym morzu. Również taka warstwa na skórze lepka pozostaje. Ja tej warstwy nie lubię, od razu ją zmywam. No i twarz również przydałoby się przemyć dobrą, przygotowaną wodą. Kapitalne w tym okresie jest serum z witaminą C. Witamina C jest antyoksydantem i chroni oraz leczy uszkodzenia skóry spowodowane właśnie promieniowaniem słonecznym. Wspomaga przede wszystkim produkcję kolagenu. Także jest to bardzo fajny patent na lato i po lecie na przykład na przebarwienia posłoneczne. No ale my zadbajmy o to, żeby do tych przebarwień nie dopuścić, bo wcale tak być nie musi, że te przebarwienia się pojawią. Jak będziesz stosować latem serum z witaminą C, lekkie serum, no to tych przebarwień być nie powinno, a można stosować takie serum nawet codziennie. No chyba że Twoja skóra jest wrażliwa na witaminę C, ale tutaj można sobie dawkować jej ilość i zrobić taką odpowiednią do własnej cery, bo ja również serum z witaminą C robię samodzielnie, nie kupuję, nie posiłkuję się kupnymi produktami, więc jeżeli dodam za dużo witaminy C i jeżeli moja skóra źle na to reaguje, skóra twarzy, no to wykorzystuję je do dłoni, wykorzystuję je do ciała, do nóg, do pięt. Świetnie sobie radzi z każdym elementem naszego ciała to serum. Kapitalna sprawa. Także warto sobie robić, z tym, że pamiętaj, witamina C zachowuje swoje właściwości w ciemnie. Absolutnie nie może być wystawiona na słońce. No, jeżeli chodzi o preparat, jeżeli sobie zrobisz, bo później jak już wklepiesz na skórę, a najlepiej na wieczór, żeby ona podziałała, żeby też nie była wysta- wystawiona na światło słoneczne, to najlepiej stosować to serum z witaminą C na wieczór, to będzie kapitalnie działało, no i wstaniesz z piękną, wygładzoną, odżywioną cerą. Ono również trochę wybiela, więc miej to na uwadze, że jeżeli chcesz być opalona, nie wiem, naprawdę na jakiś taki mocno ciemny kolor, no to serum z witaminą C może Cię wybielić. To też trzeba wiedzieć. I ostatnia taka mała rada odnośnie picia wody. Musisz pić wodę, nie możesz dopuścić odwodnienia. Często jest tak, że zapominamy o piciu wody. No ja na przykład pracując w ogrodzie, jak się zapracuję w tym ogrodzie, czy będąc na jakiejś wycieczce, no na wycieczce to jeszcze pół biedy, bo to pragnienie bardziej czuję, ale jak pracuję w ogrodzie, jak się zamyślę, no to zapominam pić. I Próbuję sobie zakodować w głowie, że co jakiś tam czas ja powinnam sięgnąć po szklankę wody, a nie tak pracować cztery, pięć godzin bez picia. To jest naprawdę zabójstwo i nie tylko dla naszej skóry, a dla, ale dla naszego organizmu jako takiego całościowo. No skóra również cierpi, no bo staje się szybciej odwodniona, cierpią mięśnie, cierpi naprawdę każdy element naszego ciała, włosy i paznokcie, dlatego dbajmy o odpowiednie dostarczanie wody w tym okresie, ale dobrej jakości wody, wody filtrowanej, filtrowanej przygotowanej, wody ozonowanej, też jest bardzo fajna, wody strukturalnej, czyli tej wody rozmrożonej. Można sobie zamrozić wodę przygotowaną i później ją rozmrażać. Jedzmy dużo owoców soczystych. To jest też również wspaniała woda, wspaniały płyn, który dostarczamy swoim organizmom. Takich soczystych, na przykład jabłek prosto z drzewa, gdzie sok ścieka po brodzie czy brzoskwini. No akurat mam te drzewa, to wiem, co to znaczy, jak sobie urwiemy taką świeżą brzoskwinię czy świeże jabłka. To jest wspaniałej jakości płyn dla naszych ciał. No bo oczywiście do tej ilości wody również wliczamy te inne płyny. I ja nie będę tutaj mówić, pijmy dwa litry wody czy jeden litr wody. To też jest kwestia indywidualna, no bo czasem jesteśmy bardziej wystawieni na słońce, czy jedziemy na wycieczkę po pustyni, no to wiadomo, że wówczas tą wodę musimy popijać małymi łykami non-stop. Najlepiej tak robić. Nie jakieś duże szklanki wody co pięć godzin, ale najlepiej częściej, a mniejszymi łykami, jeżeli chodzi o wodę, bo jeżeli chodzi o jedzenie, to jest zupełnie na odwrót. Ja teraz mówię wyłącznie o wodzie z dobrej jakości, ze szklanych butelek, absolutnie nie z plastikowych i wszystko powinno być dobrze. Myślę, że te rady Ci się przydadzą, a może podzielisz się jakimiś swoimi sposobami na pielęgnację skóry latem. Skorzystam nie tylko ja, ale może i inni, może podpowiesz, co robisz, że wygląda promiennie i pięknie, a może masz jakieś problemy i ja tutaj nie poruszyłam rozwiązania, może oczekujesz jakiejś porady, to oczywiście napisz w komentarzu, a ja się do tego ustosunkuję. Do zobaczenia, do następnego filmu. Zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco. Serdecznie pozdrawiam i miłego dnia.